W drugiej części kroniki sporo polityki, bo to ostatnie dni kampanii prezydenckiej. Dwóch szczecińskich strażników miejskich zawieszonych w obowiązkach mieli zaproponować jednej z gazet kupno zdjęć kandydata na prezydenta, który zaparkował na tzw. kopercie. Przełożeni strażników zawiadomili prokuraturę.
Strażnicy miejscy udostępnili, a przynajmniej była taka próba udostępnienia dokumentacji służbowej w postaci zdjęcia w celu wykorzystania komercyjnego przez dziennikarza. Cały ten finał sprawy, tak jak powiedziałam, będzie miał w prokuraturze.
Strażnicy zrobili zdjęcie Kornelowi Morawieckiemu, gdy ten zaparkował samochód na miejscu dla niepełnosprawnych. Kilka godzin później chcieli wręczyć mandat dziennikarzowi lokalnej gazety. Gdy dowiedzieli się, kim jest, mieli mu zaproponować zdjęcie kandydata. Do transakcji nie doszło, a dziennikarz o wszystkim poinformował szefostwo straży przełożonych strażników. Do wyjaśnienia sprawy funkcjonariusze zostali zawieszeni. To wszystko teraz. Zapraszam Państwa na nasze jutrzejsze serwisy. Dobranoc.